Trwają szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. Do piątku na Podkarpaciu zaszczepiło się ponad czterdzieści dwa tysiące osób. To między innymi pracownicy sektora służby zdrowia oraz seniorzy powyżej siedemdziesiątego roku życia. Chętnych do szczepienia jest więcej niż miejsc. Dotychczas w samym Krośnie szczepionkę przyjęło ponad tysiąc trzysta osób, a w powiecie krośnieńskim blisko tysiąc. Z kolei w powiecie jasielskim zaszczepiło się blisko tysiąc pięćset osób.
Warto się szczepić, dlatego że <clears throat> szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście, przeciw tej chorobie daje nam, że tak powiem, możliwość, że nie zachorujemy, a w razie czego, gdybyśmy złapali wirusa, posiadamy już gotowe przeciwciała, które go zneutralizują i nie dojdzie do zakażenia, do rozwoju choroby.
W dotarciu do punktu szczepień pomagają samorządy. Z bezpłatnego transportu mogą korzystać osoby niepełnosprawne oraz w trudnej sytuacji życiowej.
Uruchomiliśmy w Urzędzie Miasta specjalną infolinię z informacją dla mieszkańców. Można zadzwonić pod numer trzynaście siedem czterdzieści siedem czterdzieści trzy sto pięć i pod tym numerem cały czas w godzinach pracy urzędu jest ko-, koordynator szczepień nasz samorządowy. I ten koordynator szczepień przyjmuje zgłoszenia i udziela informacji, co jest szczególnie ważne. Ważne jest to, że my przyjmujemy, już takie osoby się zgłosiły do nas, ale przyjmujemy zgłoszenia, ale przede wszystkim od osób, które już są zarejestrowane do szczepienia i mają określony dzień, godzinę, czyli termin i wiadomo w którym miejscu i to muszą podać naszemu koordynatorowi.
Miasto nie organizuje przewozu zespołu szczepieniowego do osób leżących w domach. Jest to zadanie punktów szczepień.